The things I've seen, even I do not believe them.
Where I am taking these two, there's no coming back.
You think you're dreaming? What the? This is real.
Do what's here! It's the end of the goddamn world out there. All this persistence. This world is crashing down.
Cześć, z tej strony Moriturus, witam Was w kolejnym odcinku serii Outriders. Gramy niszczycielem po uratowaniu doktora Zahediego w wątku, w wątku głównym.
Nie po to dotarłem tak daleko, żeby powstrzymały mnie te stworzenia.
Teraz gra nas prowadzi na Orle Szczyty, natomiast ja jeszcze tu wykonam zadanie związane z Alfredem McKellenem. Musimy doprowadzić go do jego domu, także oglądajcie.
Zgubiłeś się, starcze?
Jak wszyscy.
A co tutaj robisz? Tu nie jest bezpiecznie.
Co widzisz, kiedy patrzysz na to zniszczone miasto? Ja widzę swoją własną historię. Mieszkałem tu podczas kryzysów, rewolt i buntów. Aż w końcu nam je odebrali.
Mnie to ominęło.
Ziemia stracona. Stracimy i tę planetę. Ostatecznie tracimy wszystko. Może tak ma być. W mojej dawnej chacie zostały rzeczy, cenne rzeczy. Ale sam sobie z tym nie poradzę. Pokażę ci, gdzie są ukryte, jeśli utorujesz drogę. Chcę jeszcze raz wrócić do domu.
To co, zgodzimy się? Oczywiście, że się zgodzimy.
Zostań tu. Zajmę się tym.
Oho, Geralt będzie szalał.
Proszę, znajdź dom starca i sam dotrzeć.
Wieczny Mrok to jest w poszukiwaniu innych Outriderów. Lecimy nie jak w domu, jesteśmy tutaj. Tu musimy, tu się przeniesiemy po prostu,
Na długa podróż. Mój dawny dom jest przy wieży radiowej ponad miastem.
żeby już nie, nie biegać tam i z powrotem.
I jeszcze jedną rzecz, którą tak sobie pomyślałem.
Hej, staruszku.
Będą trzy takie zadania poboczne. Historyczka, zlecenia i polowania.
Jak to miejsce wyglądało na początku?
Oczywiście jak oglądaliście poprzednie, to wiecie.
O, codziennie działy się cuda.
Ja to dzieliłem na dwa.
Przemysłowe drukarki tworzyły to, czego było nam trzeba z surowców Enoch.
Natomiast teraz zrobię wszystko za jednym razem.
W błyskawicznym tempie budowaliśmy miasto na obcej planecie. A potem przyszły burze.
Widziałeś pierwszą burzę?
O tak, światła na horyzoncie, psujące się maszyny. Miasto pogrążyło się w mroku. Tylko rozbłyski piorunów i krzyki. Widziałem ludzi unoszonych w powietrze, wyrywane drzewa, szalejące pożary. Wszelka nadzieja, jaką wiązaliśmy z Enoch, uleciała w jednej chwili.
Co się stało po wybuchu silnika?
Brak elektroniki i ludzie budzący się ze snu. Tysiące co godzinę. Próbowano nas uspokoić, ale nie mieliśmy żywności, lekarstw ani żadnego schronienia przed burzami. E C A zamknęło bramy i zostawiło nas na śmierć. I zginęlibyśmy, gdyby nie alterci. Wcale nie chciałem być buntownikiem. Chciałem tylko tego, co obiecano mojej rodzinie.
Okej, tu nikogo nie ma, ale z tego co pamiętam, jakbym grę wyłączył i włączył jeszcze raz, to wtedy tu chyba pojawia się ekipa. Albo coś się pozmieniało w międzyczasie. Znaczy ja wiem dokładnie, gdzie idziemy. Idziemy, idziemy tutaj. Tam walczyliśmy, a teraz będziemy walczyć tu.
Roi się tu od buntowników. Muszę ich załatwić.
Mhm. To prawda. Ale zaraz, ja tutaj zrobiłem przecież bicz. Aha, i spowolnienie, dobra.
Okej. O nie, o nie. Z piąchy mo. Okej. I chyba giniemy.
Okej. Poszło trochę trudniej niż jak grałem Technomantą. Sporo ich jest. Naprawdę jest ich sporo. A ja mam specki na bliski dystans. Dobra. Okej. Mamy dziesiąty poziom. Ha, ha, ha. To chyba wszystko. Tu nigdy nie zaglądałem. Aha, bo nie było też i sensu.
Oczyściłem drogę do twojego domu. Kontenera dziewięćdziesiąt dziewięć, ale...
Dziękuję. Proszę, poczekaj tam na mnie.
Są tu jakieś notatki.
A teraz będzie smutna historia.
Co tu się stało? Czyje to groby?
Sara, Elodie, Michelle. To nie była ich wina. Wybrano mnie, lokalnego przywódcę, do dystrybucji jedzenia. Przyznaję, zachowałem trochę dla nas, dla moich dziewczynek. Miałem patrzeć, jak głodują? Wymieniałem na przysługi. To było niegroźne. Brałem tylko jedzenie. Ale wszystko mi odebrali.
O, ale mówiłeś mi, że...
Nie ma tu dla mnie nic cennego poza wspomnieniami. Weź wszystko. I odejdź, proszę.
O, szukał nas.
Ja zostanę tu jeszcze chwilę.
Wszyscy kłamią. No, smutna historia. Dużo takich smutnych historii poznamy w tej grze. Naprawdę. Nie, w to się nie będziemy bawić. Zasięg o sześćdziesiąt procent. Czy to wszystko już mamy? Ha. No dobra. Okej. Okej. I teraz jeszcze jedną wam rzecz pokażę.
Coś, co mnie irytuje w tej grze. Tu mamy rzeczy przychodzące, ale jak je wezmę, to ich tu nie oddam. Tylko będą mi... W... O, to jest plecak. Tylko będą mi tutaj zawalały miejsce. To jest oczywiście wszystko z poprzednich tych e, rund moich. Ostatnio będziemy normalnie siekać. Ale tego nie mogę na przykład, tak? Oddać ani sprzedać w żaden sposób. Tylko mogę to tutaj... No właśnie. Mogę to tylko tutaj mieć. Obrażenia dwadzieścia dwa. Nie, to już woli. Dwóch takich samych to jest bez sensu posiadania broni. Dobra, broń boczna. Aż cztery sztuki. Naprawdę. Ale tutaj możemy zmienić na pole minowe. Dobra, weźmiemy. Tego oczywiście nie możemy. To nie, pancerz. Też nic nie daje. Rękawica też nie. Spodnie te nie, a te. A od poziomu czternastego, spoko. Buty. Nie, nic tu nie będziemy robić w takim razie. Aha, jeszcze punkt umiejętności. Kinetyka. To jest skakanie do góry, to nie, nie, nie. Ochrona. Hmm. Jednak to pójdziemy. Dobra. Jeszcze nam się umiejętność odblokowała.
To jest naprawdę dobre. I teraz chyba sejsmika przerwanie. Dobra, sejsmika przerwanie to daje dwieście osiemdziesiąt pięć uderzenia, a to jest to naprawdę ciekawe. Tylko jak mamy iść w tą w sejsmikę, gdzie jest nasza klasa? Mhm, dobra. E, to tu pójdziemy w to. W ten sposób. A tu będzie golem na pewno. Trzęsienie ziemi, ochrona i tutaj. Tak będziemy na tą chwilę walczyć. No dobra. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Cześć.